Siemano. Dajcie suba, a wyprowadzę się z tego garażu. Ten znowu o tej Corsie. Siemano majstry. W ostatnim odcinku mówiłem o tym, jak diagnozować praktycznie termostat bez otwierania maski w B M C lub z silnikami, gdzie są dwa czujniki temperatury. Główny i na wylocie wody do chłodnicy. Tutaj mamy tą Corsę, którą ogarniam. Tak jakby można powiedzieć chemiczne po prostu odmładzanie bez większego wydatku tutaj czy nakładu pieniążków. Udało mi się coś już osiągnąć. Zerknijcie sobie po prostu na karcie tutaj w poprzednie filmy. Był czyszczony dolot, zabity sensor, yy, kopciła. Czy diesel musi kopcić? No zero mocy, teraz nie ma szału, ale jest po prostu lepiej. Jest już praktycznie dobrze, można powiedzieć. Jeszcze mam obiekcje co do ciśnień, turbiny, ale o tym wytłumaczę w następnym odcinku, bo będę chciał jechać na stację diagnostyczną, zbadać zadymienie tego diesla. Co prawda już nie kopci, nie jest źle, ale czy czyszczenie wtrysków domowym sposobem w dieslu pomoże na po prostu lepsze wzbudzanie turbiny, po prostu lepszą mieszankę, lepsze spalanie, przez co no, turbina będzie lepiej działać. Ogólnie nie mam już zastrzeżeń co do niej, bo z początku myślałem, że jakiś tam luz, co prawda osiowego nie było, ale jakiś tam luz jest, być może już jest lipa totalna i się nie wkręca, ale po ogarnięciu dolotu okazało się, że nie jest jeszcze tak źle, więc dalej kon-, będę kontynuował po prostu chemiczne naprawy. I ostatnio mówiłem właśnie o termostacie, że można po prostu użyć komputera do zbro-, zdiagnozowania kompu-, komputerem termostatu, temperatur. Także zerknijcie też na ten film, bardzo ciekawy mi się wydaje. Tutaj mam Corsę, która została zdiagnozowana trochę inaczej. Po zakupie już wiedziałem, że coś jest nie tak. Wiadomo, diesel długo się rozgrzewa i tak dalej, ale mamy ogólnie, no można powiedzieć, upały, a on i tak długo się rozgrzewa, dopiero trzeba mu dobrze przycisnąć, żeby coś osiągnąć, żeby wskazówka praktycznie prawie stała w pionie, ale podczas toczenia się na piątce, gdzieś z górki, zaraz temperatura spada gdzieś o jedną trzecią, cofa się do zimnego, więc wiem, że to jest termostat. Dwa, że ten tutaj wąż, yy, właśnie z wylotu termostatu robi się już no, letni, zaraz po odpale. Tamten się robi ciepły, główny, który tutaj wraca do termostatu przed praktycznie. A ten już się robi ciepły, letni ciepły, później gorący, więc wiem, że obieg jest cały czas otwarty, co nie jest też dobre, szczególnie w dieslu. Musi być ten silnik dogrzany i tyle. Plan jest taki, Że zanim wymienię ten termostat, aż czterdzieści złotych i uszczelka, chcę przepłukać system, bo ten płyn nie jest ciekawy, zaraz wam pokażę. No i co jest najgorsze w tym wszystkim, że chcę spuścić całkowicie płyn, żeby tej płukanki tam nie było. Śruba jest na bloku gdzieś tam za turbiną, więc odsunąłem sobie już yy, rurę. Pokażę wam mniej więcej, gdzie ona jest. Jest tam, ta świecąca. Popsikałem już polepszatorem, żeby to puściło. Jest progres, wychodzi. Ale no dostęp, muszę wykombinować sobie jakiś klucz, którym to wykręcę, a później patent, którym to wkręcę. Także no jest trochę, trochę ciężko. Okazało się, że Corsa chyba należała do przemytników. Hmm, na blancika będzie. Panie, nawet na dwa.
Naprawiłem też zameczek, który nie działał. Podczas ciągnięcia klamki zamykał się tutaj dzyndzelek. Wymieniłem też olej w skrzyni, bo chciałem ogólnie dolać, bo jest wyciek, ale wymieniłem cały na oryginalny. Dzisiaj jeszcze trochę o uszczelniaczach. Mały tam klip, jak wymieniam.
Wyciągniemy trochę. Zobaczymy, co to tam za kolor jest. Nawet nie wiem, bo nie wyciągałem wcześniej, co to jest. Jakiś brudny. O tak. Jakiś fioletowy, jakiś syf. Ciężko powiedzieć, co to za gatunek. Powinien być mniej więcej taki, jeżeli mówimy o oryginale. A to jest jakiś taki brudny. To nie jest osad olejowy. Objawów uszczelki pod głowicą nie ma. Tu nie chodzi, że ma być jakiś olej, ale nie buduje się ciśnienie, płynu nie ubywa. Testowałem go, także po prostu syf. Nic, także wlejemy sobie takiego polepszatorka do, do płukania chłodnic systemu. I właśnie najważniejsze to, żeby spuścić wszystko ze systemu. Blok jest żeliwny, więc zastosowanie jakiegoś złego płynu też może powodować, że będzie jakaś korozja, uszczelka się nie będzie cieszyć, blok się nie będzie cieszyć, głowica się nie będzie cieszyła. Bo jeżeli źle dobierzecie płyn, no to mogą się zaczynać takie właśnie akcje po czasie i to bardzo szybko, także lepiej stosować płyny, jakie zaleca producent, bo użyli takich, a nie innych materiałów i wymagają takiego, a nie innego płynu. Także wlewamy to.
Ja sobie zobaczę, co to jest. W środku jest jakiś płyn. Trochę się pieni. Praktycznie bezzapachowy. Także zobaczymy. Nie wiem. Także wlewamy. Pełne, kurwa. I obserwujemy. No dziesięć litrów płynu. dziesięć do trzydziestu minut silnik ma chodzić. Uwaga, będzie głośno, bo nie ma wydechu. Dobra, styknie. A niech się tu wywietrzy. Co prawda nie śmierdzi mocno. E, przyjeżdżały tu czasami dieselki, ale to aż oczy szczypało po odpaleniu. No to nie jest źle, no wiadomo, jeden przecinek siedem diesel, ale w sensie pojemność to nie jest może dużo. Ale zobaczycie na stacji diagnostycznej, zobaczymy, jakie jest zadymienie i co powie diagnosta przed czyszczeniem i po czyszczeniu. Dzisiaj, tak jak mówię, wymieniamy termostat. Chcemy, żeby to chodziło dobrze. Trochę tutaj się spieniło. Pff, wygląda to z góry jak jakieś czarne coś, ale być może to tylko ten pojemnik, być może to ma inny kolor, jakiś dalej taki fioletowy, być może już się zmienił na czarny. Nie wiem, ale zobaczymy. Właśnie to mnie ciekawi. Kiedy warto robić takie płukanki? Warto to robić po wymianie na przykład uszczelki pod głowicą, gdzie już było na tyle, że ciągło olej, mieszał się z płynem. Po złożeniu wiadomo, głowica osuszona, tam wydmuchana, wypłukana i tak dalej.
Ale z blokiem różnie. Ci, co wyciągają silniki, ja tak jak jestem fanem wyciągania silnika niż robienia na, to też sobie ogarną blok, ale ci, co robią to na samochodzie, wtedy właśnie warto wypłukać taki system. Puszeczka chyba nie kosztuje miliony. No a potem przynajmniej nie widać jakiegoś dziadostwa pływającego w zbiorniku, bo co, wszystko zrobione, a w zbiorniku dalej jakiś syf pływa, nie? Także warto to robić właśnie w takich lub po zakupie. No tutaj było jeżdżone Bóg wie ile. Widzieliście też odcinki wcześniej, więc no filterek, olej, takie rzeczy raczej latami nie było robione. Także poczekamy i spuszczamy. Zabieram się za rozbieranie. Tutaj nawet nie ma klipsów. Ale za to jest L P G, panie. Tu trzeba, <laughs> tu trzeba, tu trzeba coś rozmontować, bo nie wiem, czy będę miał w ogóle dojście tam. No i cieknie ogólnie gdzieś z pokrywy. Niby z pokrywy. Gdzieś tam coś cieknie, także chyba pierw co zrobię, sprawdzę dymem, czy dym wychodzi, czy to jest pokrywa, czy śruba, czy podkładka, czy uszczelka, czy coś. I będę wiedział, co zamawiać. Bo potem skręcę i okaże się, że jednak uszczelka. Znowu to będę ściągał, więc zróbmy to od razu i zobaczymy, gdzie ucieka dym. I patrzymy. O panie. Ech. To ja sobie mogę diagnozować uszczelkę. Jak tu takie jaja są. Cała ta guma chyba jest albo, albo dziurawa, albo coś, nie wiem. Chwila, moment. Ah, fuck. Leci grubo. O. Zajebiste pęknięcie. To jest do wymiany. Słychać tu coś z dołu, ale ciężko powiedzieć, co to.
Nic, muszę to rozebrać i po prostu zrobić e, test okami, oczami, patrzałkami, bo właściciel mówi, że tam był gwint urwany na jednej ze śrub i tam była wstawiona sprężynka, więc być może to jest to, być może wystarczy lekko gdzieś tam przesmarować silikonem, ewentualnie jakieś uszczerbienie jest na pokrywie, ale no bez rozebrania tego nie dowiem się. O, i właśnie przyszedł plasticzek do szyby od Corsy. Uszczelniacze się wymieniają. Jest to bardzo mozolna robota. Ostatnio miałem pacjenta, robiłem uszczelniacze, gdzie robili uszczelkę pod głowicą, bo walnęła. <laughs> Głowica totalnie nieruszona, uszczelniacze niewymienione, nieumyte, nic. Masakra. Było to robione w Niemczech. Tutaj stare kontra nowe. Tak to mniej więcej wygląda zawsze. Plastik kontra guma. Także powinien przestać palić olej. Poskładamy. I potem co? Potem, potem będzie jeszcze kolejna jakaś perełka B dwadzieścia dwa z mulącymi obrotami. Perełka chodzi, teraz trzeba tutaj poogarniać. Już nie dymi. O. Tu jest ten złamany. Mam nadzieję, że będzie pasowało. To jakieś takie grube jest. Kurwa. Chyba mnie oszukali. No i już pania nie trzaska, kurwa. Ale fuks. Udało mi się nie wykręcać tej śruby, tego korka. Poluzowałem go tak, żeby po prostu sobie skapało. Idę do domu, jest piąta. Do rana powinno zlecieć wszystko z bloku. Kurwa panie.
Tutaj ma taką już gumkę popękaną, coś tu się ułamało. A tutaj, sorry. Tutaj już sparciała gumka, już brakuje, trochę przepuszczał, ale jak się okazało, nie wiem, czy to tak ma być, czy jeszcze jest coś zwalone z czujnikiem. Ogólnie chodzi o to, że termostat jest osiemdziesiąt dziewięć stopni, a te osiemdziesiąt dziewięć stopni to jest, to jest gdzieś dopiero przed połową kreski. A jak wchodzi, no i otwiera się teoretycznie, tylko że ten, tamten stary otwierał się już wcześniej, bo sprawdzałem rurę z wylotu i otwierał się wcześniej, yy, podczas zjazdu z jakichś górek czy coś, to jeszcze bardziej temperatura malała. Ale po wymianie teraz jest spoko, to znaczy, <laughs> tak mi się wydaje, że trzyma gdzieś przed tą kreską tą temperaturę. Czasami wzrośnie, ale co jest najlepsze, że jak zostawicie go na wolnych, to temperatura będzie rosła do pionu i wtedy załączy się wentylator. A pion na komputerze to dziewięćdziesiąt osiem stopni, a sto jest tutaj, także no nie wiem, czy to dziewięćdziesiąt osiem jest tu, a tu sto to dwa stopnie różnicy. Nie wiem, ogólnie wiem już ile, e, ile, kiedy się załącza wentylator. Czytałem gdzieś tam na internecie, że niby tak jest. Okazuje się, że ten model tak ma, ale najważniejsze jest to, że płyn jest czyściutki, różowiutki, termostat wymieniony, ludzie wymieniali po cztery, cztery termostaty i efekt ten sam, że po prostu powoli się nagrzewa, bo to jest diesel. Diesel ma wysoką sprawność, czyli nie oddaje tyle ciepła, tylko przetwarza ją na moc, więc ma lepszą sprawność niż benzyna. Porównywałem sobie też pirometrem temperatury i odpowiada to z odczytem czujnika. Ktoś by powiedział wymień czujnik, ale yy, wydaje mi się, że czujnik jest ok. Najważniejsze jest to, że dzięki O B D dwa porównałem sobie temperatury i jest zawsze tak samo. osiemdziesiąt dziewięć stopni otwiera termostat. Dopiero później, później załączy się wentylator, gdy już ma za gorąco. Także tak widocznie musi być. Także majstry, to zrobione. Jedziemy na stację diagnostyczną na zadymienie i w przyszłym odcinku Wam wyjaśnię co i jak. Będziemy wlewać polepszator do baku na bardzo małą ilość paliwa i jeździć, obserwować. Na razie dzięki za suba, lajka i do zobaczenia.